W poprzednim odcinku. Jedno. Nic nie mamy. Dobrze. Przejmujemy. Okej. Dzięki, dzięki. Zryw powietrza. Wow! Hej! I w następnym już na pewno postaramy zrobić rzeczywiście coś bardziej kreatywnego. Ta nowa moc bardzo nam pomaga teraz w szybkim przedostaniu się, więc no znacznie lepiej będzie, prawda? Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Ori and the Will of the Wisps. Lecimy, jesteśmy już daleko, a dalej w sumie czuję, że niewiele żeśmy zrobili, szczerze mówiąc. Ach, wow, gdzie ja trafiłam? Gdzie ja jestem? <gasps> O! Ała? Co to ma być? Okej. Ja bym poprosiła o natychmiastowe zmiany w tej chwili, no nie? Cóż mi innego pozostało, prawda? Zaczynamy z grubej rury. No dalej, dalej. Au. On mnie zadeptał. Nie mogę się dać do rogu dać. Ała. Dobra, czaję, po dupie, nie? Po dupie trzeba. Ała. Nie mogę się dać zgnieść, atakować po dupie i unikać ognia, okej. <laughs> Nie, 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 to się nie uda teraz. O, no.
Dobra. Dajesz. Na spokojnie. Tylko spokój nas uratuje. On ma pewien system. On robi według systemu cały czas. Dobrze. Teraz będzie biegł. Okej, teraz skoczymy. Mhm. Ile to ma tak trwać? Ja przepraszam bardzo. Ja już mam dosyć, szczerze mówiąc. Ja w to nie wierzę, nie? Yy, idzie mi źle. Przestaję nagrywać, bo twierdzę, dobra, coś tam już zrobię, bo już mam tyle i ta walka mi tyle zajmuje, że masakra. Przestaję nagrywać, nagle od razu, po prostu za drugim razem zabijam potwora, no nie?
Ja nie wiem, jak to działa, no nie, ale ogólnie wyleciały z niego punkty, przewrócił się i padł, bo w końcu załatwiłam jego wielkie dupsko. I jest dobrze, moi drodzy, mamy to za sobą. Początek odcinka za nami, także pewnie zrobię wam po prostu przeróbką jakąś taką porządniejszą wojnę i wam pokażę. I to, że pokonany, no nie? Bo całej walki no nie nagrałam, chociaż szła mi dobrze, jestem zadowolona. Jak ja mam tam niby przejść, przepraszam bardzo. A, dobra, no dawaj. Dzięki. Tu będę miała zapis, no nie? Mam zapis, mam. Czy tu jest? Nic? To dziwne. Ała. Jest i drzewo, moi drodzy, już drugie w tym odcinku. Znaczy pierwsze, sorry. To było w poprzednim. Mi się już myli, ojej. Odbicie. O, no to mamy basz. Mhm. To mamy basz. Teraz w końcu się dowiecie, o co mi chodziło przez te prawie wszystkie odcinki. Uuu, kula na górze. Dobra, F. Ja bym wzięła sobie coś innego niż F, bo mi to F nie pasi. Hmm. Dobra, może to jakoś przejdzie, ale generalnie słabo, nie? No dobra. Yeah. Dobra, tak działa odbicie, teraz już wiecie. Dlaczego nie mogę tego otworzyć? Oh jeez.
Dobra, jakoś to działa z tą czwórką. Otworzyliśmy sobie. Dobra, idziemy. Au! Dobra, nieważne. Nie rób mi nic. Działa. Dzięki. Dobra, tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć. Jest okej. Gdzie ja doszłam? Gdzie jest w końcu Kwolok? Już mam dosyć, nie? Ileż można. Okej. I to wszystko? Głęboko mi to coś nie gra.
Uff, dobra. Dobrze. Dzięki, dzięki. Uff. Przeszliśmy chociaż o kawałek dalej, bo w pewnym momencie, jak widzieliście, trochę mi się utknęło i to było po prostu straszne. I... Ale się udało, jest okej. Milcząca las, gnijąca czeluść. Widać, że gnijąca, nieprzyjemna. Nie chcę i nie mam ochoty tam wracać. Chciałabym zrobić w końcu jakiś podstęp, proszę. Widzę, że jest tu pięknie za nami. Może coś tu się wydarzy. Cześć, żabciu. Śliczna.
Yona Meskila. Che sono moki, Bila Godawa. Nomo Kwolok.
To ty jesteś Kwolok.
Eno Mokwela.
Maleństwo. No, przy tobie to rzeczywiście.
Moki Jukwara, I Monosquar.
No nareszcie go znalazłam, ludzie.
She's Morla Quasi.
Wemo waza.
Przerażające i zarazem fascynujące, prawda?
No makweli bowabo. Wabawa. Idroko doba. Zomoze.
Widziałam go w tle.
Nemono sofeda quo. Nemonor bomoki nowa. Otewi sower oskora.
Dobra żabka.
Wo bo iwa.
Ori?
Jest.
Ne. Diwa sawe untawa.
Mhm. No dobra. Wow. Okej. Jej! <laughs> Mogę przejść dalej? Co się znajduje po tej stronie? Cześć, Moki! Woda jest czarna, nie możemy łowić ryb, nie możemy pływać. Zła woda. Smutna. <laughs> Młyn tkwi nieruchomo, to dlatego woda stoi w miejscu. Już mi tak Kwolok tłumaczył, kochani moi. Nie trzeba mi dwa razy mówić. No wiem, no i... O nie, no co za... Jezu. Jeszcze nie przywykłam. Tak.
Dobrze. Spadajmy stąd po prostu. Co tu się dzieje? O! One zawsze mi pomagają, więc to jest takie, o, mam pomoc. Dzięki, moje mordki. Wywalaj. Nawet nie próbuj. Cześć! Tylko lepiej bym może zebrała tamto. Dobra. Siema. Nie jesteś mokim, to widać. Twoje uszy za bardzo zwisają. <laughs> Ja zauważam różne rzeczy, na przykład tę mapę, którą znalazłem. Mógłbym ją dać kartografowi Lupu, ale on ma już wystarczająco dużo map. Powinna trafić do Pierzastego. Podobno dawniej uwielbiał mapy, może ta też mu się spodoba. Przekażesz mu ją? Widziałem go na źródlanych polanach. Pewnie, mogę, mogę spróbować. Z rąk do rąk, nowa misja poboczna. Spoko. Eee, chwila. Mhm. Pięknie. Dobra, lecimy. Halo, kto zburzył mój mur? E, ja, ale nie rób mi krzywdy. Proszę.
O matko, czym to jest?
Oi, Hiskwa.
Podejdź tu, niech ci się lepiej przyjrzę. Ouch. Ouch. Źródlane polany. Co to za orangutany jakieś? Ojeju. Oper, co tu się wydarzyło? Weź mi powiedz. Ach, widzę. Ach, witaj, widzę, że udało ci się powrócić na polany, duchu. Czy podczas swoich wypraw udało ci się już trafić do źródła? Podobno znajduje się tam stara biblioteka. Być może ja sam pobawię się w odkrywcy, może zobaczymy się na miejscu. Chcesz udoskonalić swoje umiejętności?
No?
Tak. Um... Z chęcią bym wzięła coś nowego do walki, bo jednak tamto jest zbyt mało wystarczające. Wybierz na mapie studnię duchów i przenieś się do niej skądkolwiek. Kosztuje dużo energii, to nie jak dużo, to nie jak grzmot. Kieruj przeciwników potężne, zmiatające z nóg uderzenie. Szybki strażnik zwiększa szybkość ataku strażnika. Hmm. Gwiazda, nie. Pożoga, podpal wrogów. Chcę podpalać. Pozwólcie mi. Jakby się dało, żeby był szybszy strażnik, ale to muszę mieć więcej hajsu.
Oh, nabata.
Są rzeczy, których nie mogę się na cię nauczyć. W końcu nauczyć czegoś, czego sam się nikt nie potrafi. Słyszałam nie tylko o miejscu, w którym można znaleźć wiedzę, pradawną wiedzę duchów. Powiadają, że wejście jest zagrodzone, a do środka dostaną się tylko najbardziej spostrzegawczy. Powodzenia! A dziękuję, dziękuję. Podpal wrogów. Dwójeczka. Chyba przez przypadek to wykorzystałam. No jak na razie niech tak będzie, niech tak zostanie. Tędy droga. O, cześć Tok.
Honok mi here.
A co tam masz za kartkę? Ćwik! Te wyraźne przerwane linie, ten grubaśny X. To mapa skarbu, da?
Eh, uko kutin.
Masz, dam ci za nią sakiewkę podróżnika. Coś mi mówi, że przyda ci się większy worek.
Ajiza.
Sakiewka podróżnika. Przedmiot związany z misją. Z rąk do rąk. Misja zaktualizowana. No okej. Okay. Cześć, nie zabijesz mnie? Nie śmiałem wierzyć w te plotki, ale oto jesteś, Doniwan.
Ashka me tuwa.
Znów przybył duch.
Keshmi me pepe.
Mur nie sprawia ci trudności. Wygląda na to, że nie potrafi już budować tak solidnie jak niegdyś.
Ho, kushkol.
Obiecałem jednak, że stworzę tu schronienie od zepsucia.
Aitula.
Mieszkańcy tych polan na mnie liczą, duchu.
Ai skul. Ai skul demo.
Lecz obawiam się, że bez rudy wszystkich zawiodę. Materiały, których potrzebuję, zostały porzucone, gdy mój lud uciekł do kopalni.
Yugaman.
Bez odpowiedniego zaopatrzenia moje marzenie o zbudowaniu schronienia legnie w gruzach.
Bebe. Oh.
Gdybym miał choć trochę goreleckiej rudy, mógłbym stworzyć bezpieczne schronienie na tych polanach.
Napraw studnie duchów. Powiadają, że dawniej duchy potrafiły teleportować się z jednej studni do drugiej. Może kolczasty problem. Atakujące pnącza są okropnie uciążliwe. Z drobną pomocą mogę je usunąć, żeby polany stały się bardziej bezpieczne. Wow, to on potrafi takie rzeczy robić? Trzymaj, koleś. Zaraz się za to zabiorę. Ponownie mogę budować, więc znów czuję się jak prawdziwy gorlek. Niewielu zostało prawdziwych gorleków, więc jeśli spotkasz kogoś podobnego do mnie, miej się na baczności. Nie wszystkim z nas udało się zbiec przed skażeniem. O! Zanim nasze domy pochłonął piasek, duchy dostrzegły duży potencjał w Gorlecie i ludzie znikły nim wypróbowały to, co dla nich zbudowaliśmy. Teraz wszystkim może się wszystko... Eee! Teraz wszystko może się zmienić, gdyż jesteś z powrotem. Pomożesz mi przy kolejnym zadaniu? Wiesz co? Nie, nie mam tyle rudy. Lepiej się namyślić niż później żałować, prawda? Oczywiście. No dobrze, i to by było dzisiaj na tyle z naszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. W końcu zrobiliśmy duży postęp, więc jest dobrze. Do zobaczenia w następnych. Cześć!